Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, podczas której tutaj wraz z obecnym ze mną z panem prezydentem Marcinem Witko chcemy przekazać bardzo dobre informacje dla mieszkańców osiedla Tysiąclecia, dokładnie rzecz biorąc dla mieszkańców ulicy Modrej i Osiedlowej. Drodzy Państwo, składając jakiś czas temu wniosek zarówno w swoim imieniu, jak i w imieniu mieszkańców tych ulic, ale również tych ulic przyległych, jak ulica Jałowcowa, ulica Piękna, ulica Niska, byłem przekonany, że pan prezydent będzie chciał ten nasz wniosek uwzględnić. Wniosek związany przede wszystkim z modernizacją tych dwóch ulic, jak i również z budową kanalizacji deszczowej, co jest niezwykle istotne tutaj dla tych wszystkich, którzy mieszkają, ale jak i również dla tych, którzy tymi chodnikami, tą drogą, jedną, drugą uczęszczają. I pan prezydent uwzględnił ten wniosek w budżecie na rok 2023, rozstrzygnął przetarg i ta modernizacja za kwotę prawie 1,5 miliona złotych, drodzy Państwo, odbędzie się w tym roku. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu prezydentowi Marcinowi Witko w swoim imieniu, w imieniu mieszkańców tej dzielnicy za to, że ta inwestycja dojdzie do skutku. To jest inwestycja długo wyczekiwana. Osiedle ma już blisko 60 lat. Kilkanaście lat temu udało się zmienić te rury azbestowe, które na początku były zamontowane, a jak wiecie, po pewnym czasie one są rzeczywiście szkodliwe dla zdrowia ludzi. I teraz mamy kolejny krok, jeśli chodzi o wyjście w kierunku tego, żeby bezpieczeństwo poruszania się, jak i również, można powiedzieć, przemieszczania się, bo to i piesi, i samochody, było jak na najwyższym poziomie. Także panie prezydencie, dziękuję oczywiście bardzo serdecznie panu, bo to pan jest tym głównym sprawcą tego, że ta inwestycja dojdzie do realizacji. Dziękuję Radzie Miejskiej za to, że wsparła ten wniosek. Dziękuję wszystkim pana pracownikom, którzy przygotowywali wniosek do tego, żeby można było tutaj dzisiaj spotkać się i z uśmiechem, z radością powiedzieć mieszkańcom: tak, doczekaliśmy się wreszcie tego momentu, gdzie będzie rozpoczęta inwestycja, długo wyczekiwana, tak jak powiedziałem, przez bardzo wielu mieszkańców tej całej dzielnicy. Proszę bardzo, zapraszam pana prezydenta teraz do zabrania głosu.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że mogę tutaj być i myślę cieszyć się również z mieszkańcami tej dzielnicy, tych ulic, które doczekały się swojego remontu. Ten remont i ta inicjatywa jest odpowiedzią na zapotrzebowanie społeczne, bowiem był tutaj na tych ulicach problem z wodami deszczowymi, z wodami opadowymi, szczególnie wtedy, kiedy mieliśmy do czynienia z intensywnymi opadami deszczu i ten brak głównie kanalizacji deszczowej doskwierał mocno mieszkańcom, dlatego uznaliśmy, że absolutnie trzeba odpowiedzieć na to pytanie i w ramach tego zrównoważonego rozwoju dróg i budowy dróg w naszym mieście decyzja zapadła, tak jak pan starosta wspomniał, dzięki głosowaniu radnych Rady Miejskiej, którzy oczywiście przyczynili się do tego, że te środki znalazły się w budżecie, aby tą drogę wyremontować. Może warto też przy tej okazji krótko powiedzieć, że na chwilę obecną w ramach właśnie tego programu budowy dróg, ale też w ramach pozyskanych funduszy zewnętrznych, głównie z rządowego programu Polski Ład, w tym momencie dokładnie realizowanych jest na terenie miasta inwestycji w budowę nowych dróg bądź przebudowę tych, które są łącznie około 25 milionów złotych. To są naprawdę bardzo duże, duże pieniądze i nie jedyne pieniądze, bowiem nie uwzględniają chociażby też blisko ponad pół miliona, blisko miliona złotych na pozyskanych funduszy w ostatnich dniach na przebudowę ulicy Bohaterów 14 Brygady, która również czeka na taką modernizację od jakiegoś czasu. No, drogi są absolutnym naszym priorytetem i ta realizacja tak wielu zadań drogowych na terenie miasta jest możliwa dzięki współpracy między samorządami, tutaj głównie między samorządem gminy miasto Tomaszów Mazowiecki i samorządem powiatu. Na ręce tutaj pana starosty chcę serdecznie za tą współpracę za już podziękować i oczywiście liczę w imieniu mieszkańców i proszę w imieniu mieszkańców o więcej. Przed nami nowe wyzwania, nowe projekty do realizacji, nowe programy również, które zaczynają funkcjonować. Mam nadzieję, że wspólnie będziemy troszczyć się i dbać, żeby jak najwięcej środków zewnętrznych do Tomaszowa Mazowieckiego, do powiatu tomaszowskiego spłynęło, bo dzięki temu po prostu będziemy mogli więcej zrobić dla mieszkańców naszego miasta. Dziękuję bardzo.
Dziękując panu prezydentowi, chcę również dopowiedzieć, drodzy państwo, pan prezydent wspomniał o tych wspólnych Inwestycjach, o tych sprawach, które dzieją się na poziomie Tomaszowa Mazowieckiego. Dzisiaj, drodzy Państwo, realizujemy, można powiedzieć, zadanie na drodze powiatowej, ale dzięki pomocy finansowej Gminy Miasto Tomaszów Mazowiecki, to jest kwota 800 tysięcy złotych, mam tu na myśli ulicę Majową. Również możemy tak trudne i <clears throat> bardzo znacząco finansowo zadanie realizować. Chciałbym przy okazji tutaj tej konferencji też powiedzieć, że złożyliśmy do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg wniosek i aplikujemy o pieniądze na remont ulic Mazowiecka i Zacisze, a w najbliższych dniach składamy wniosek do Nowego Polskiego Ładu na remont ulicy Niskiej, Akacjowej i Strzeleckiej. I mamy nadzieję, że te wnioski zostaną pozytywnie zaopiniowane. Otrzymując takie dofinansowanie, będziemy mogli wspólnie tutaj z samorządem miejskim, z panem prezydentem zmieniać oblicze naszego miasta Tomaszowa Mazowieckiego. Także, drodzy Państwo, same dobre, radosne informacje dla mieszkańców naszego miasta, dla mieszkańców naszego powiatu. Dziękując jeszcze raz za to, że wsłuchał się Pan w głos mieszkańców, między innymi tutaj mój głos, bo oczywiście to jest pokazanie tego, że jest ta wrażliwość na wszystkich mieszkańców naszego miasta i to, o czym wspomniał Pan Prezydent, jest to zrównoważony rozwój całego miasta, nie tylko wybranych dzielnic i poszczególnych ulic, ale dużo się dzieje, jak Państwo widzicie, na przestrzeni ostatnich lat i miesięcy na poziomie całego miasta. Państwu bardzo serdecznie dziękujemy za obecność i za przekazanie tych dobrych informacji, przede wszystkim mieszkańcom tych dwóch ulic, ale również tych ulic przyległych i całej dzielnicy, która tutaj doczekała się po bardzo wielu latach właśnie tego momentu, że może nastąpić ta modernizacja w takim właśnie zakresie. Także dziękuję bardzo.
Dziękujemy.